Ej, ej, tu Karinka. <laughs> Nagrywam.
Halo!
Nagrywamy teraz jak malowanie Stefana na Halloween, a mi jeszcze tutaj zostało, to tak chodzę z tym cały dzień już teraz.
Mamy imprezę, jak to się nazywa na wsi w kwietniu tam.
Halloween. E, tutaj mam pędzelek.
No, w Discolpexie A cztery jakiś Halloween Party będzie, coś takiego.
O. Tutaj mam pędzelek, tutaj mam na laptopie, tam mam ten, no i teraz trzeba malować tą żabcię czarnym. Na biało się już zrobił. To, to na to czarne i też już mógł ten pomalować. Dobra, to, to tak zrobię. Nie bój się, nie bój się.
Ja już nie boję, spokojnie.
Boli ci to no ten. Jak coś boli, to powiedz.
Mm. Nic nie boli.
Tak, tutaj tak zachodzi i są tak dół. Dół to są tak musi iść.
To muszę najpierw te kontury, a nie później tylko wypełnić.
Tylko przypominam, ja nie jestem zbytnio uzdolniona, jak chodzi o malowanie. Ja bardziej to to jest plastycznie, ale jak chodzi o takie malowanie, z malowania jak nigdy nie było tego dobrał.
A ty figurki robisz sama, to co?
Jak chodzi o samo malowanie oczywiście.
Nie, sama się do siebie pompa, nic coś nie pomalowałaś chyba.
<laughs> Jak się na to patrzy. W sumie to Joker to nie jest takie trudne. Pędzelka ani nie potrzebowałam.
A trzeba to pędzelkiem, jakby palcem to szybko tak zrobić, cyk, cyk i już.
No ja tutaj teraz to bardziej pędzelkiem sobie.
Ty, no, ty kontury zrób pędzelkiem, reszta wypełni potem szybko palcem i już. Nie ma co. Ten z tym, to, to mówić tak, to jednorazowe przecież.
No ja już chodzę w tym, no ja jeden raz, no zmyć i już.
No ja, no i co, jedno, jedno nagranie, koniec. Tak się nigdzie z tym nie powinien pokazujesz. A jutro już tak nie, nie, nie będziesz mieć.
No nie, bo to muszę zmyć, nie?
No właśnie.
Ale w sumie to, to już cały dzień ma. No. Trochę. Okej.
Co, oczy były, nie?
To by tak było, ja <laughs> trochę czekaj, krzywo.
Wszystko oczy?
Czekaj, krzywo, krzywo. Mhm. Co? No, coś takiego. I ja, to by oczy by były.
No to jedzie szybko, szybko, dawaj.
Trochę.
Co tam mamy teraz? Oj, te boki. Ło, jeszcze te boki teraz cały i nos. Nohol może zrobimy najpierw? Mogę się tego nohola nie mazać na biało, bo to teraz wychodzi takie.
No widzę właśnie, nie, nie, nie wiedziałem, jaki nos ma być.
No zawsze czarny, jak chodzi o kości trupa. To jest zawsze czarny nos. One mają dziura, normalnie to one nawet dziura mają.
Nie idzie tego palcem szybciej zrobić, to, to, to.
No to tak samo wychodzi. Co? Coś takiego, ja?
Już?
Ja.
Szybko.
Ja. No, coś takiego.
No, już tak patrzę, a już, już tak dziwnie.
Te paski.
Gdzie paski są w miejscach tam, gdzie są zmarszczki albo...
Mhm, coś takiego. Ja. Teraz ten ryj. Trochę inaczej niż na onim. No dobra.
To będzie einfach fajne i takie crazy, to nie musi być już identycznie tak samo jak tam.
I teraz ten Teach. O ja, o ja. Das weiß ich auch, pani Żabo. Mhm. <laughs>
Gdzie byś teraz mogła iść z tym?
Ale choć to nie pójda, coś ty, ja nie, nie, ja nie na dyskoteki, ja się tego nie nadaję, ja tego nie tym. Ja tego nie akceptuję. Ganz einfach.
Tylko einfach nie akceptuję takich,
Gdzieś to i strojem by by to by pasowało nawet tak teraz.
takich imprez, to ja nie... Mi się tam krzywda stała. O.
Mhm.
Może tak.
Nikt się to nie zgwałcił przecież.
Ale prawie.
Ja?
No.
Nie, to tak.
I ty się tak stresował, jak chodzi o jakieś tam onego na Pogorie, ale jak było trzeba richtig się stresować, to się, no właśnie, no bo się einfach nie interesował.
No ale tam mnie nie było nawet, ja o tym nic nie wiem. Tam mnie nie było.
Ciebie to było wszystko egal.
Tam mnie, tam mnie, tam mnie nie było nawet, nie wiem, gdzie był wtedy.
No tak, no boś powiedział, dobra, ty se idź kaj chcesz, ja se idę kaj chcę, chcę.
No ja, no twoja sprawa, no co, ja już się nie pytam tym.
No tak, no i to gado, że właśnie to mnie dziwiło, że tam naraz to nie była moja sprawa, ale no twoja.
Ale ja chciałem coś z busa chyba i wtedy to tak było, nie wiem.
Nie, nic nie chciał, bo puścili się se poszli właśnie, jak sobie myślała, że o co chodzi, co, co, chce ktoś z busa, czy co?
Ja już nie wiem, o co chodzi, to nie wiem, co ja tam chciał. Nie wiem, już, już sam nie wiem, no. Egal.
Może to teraz wyjść trochę tak niezbyt ten, ale dobra.
Czemu? No mówię, jak, jak się ustawia, się ustawia.
No nie, bo ja muszę z ty i z ty, wiesz? Że może to trochę takie być trochę krzywe, ale dobra. To tam mniejsza z tym. To już się to na szybko, nie? To właśnie jest wie es ist. Ja. Ja.
Podaj mi lustro.
Das grausame Experiment ist nun vollbracht.
No, no, może być, no, całkiem, całkiem i to, i to. Fajnie, spoko.
Das grausame Experiment.
No.
No, no jest. Tak w miarę na szybko pomalowany.
Mhm. No i jest. <laughs> Dobra, no, może być.
No.
No jasne, że i spoko. No, tak mogę iść. Oczywiście, że tak. No, dawaj, dobra.
Więc um, trzymajcie się, to było rodzeństwo Koch, co się maluje.
Gitara gra.
Pomogłam Stefanowi, żeby na dysku fajnie wyglądał halloweenowo.
Ja, troszkę, no. Chociaż.